Po sukcesie ubiegłorocznej premierowej edycji akcji Oddaj Krew, Idź na Mecz i w tym roku można było żywić nadzieję na pozytywny odzew kibiców. Już przed godziną dziesiątą, kiedy rozpoczęła się akcja oddawania krwi, przy ambulansie na parkingu Galerii Sfera jeden ustawiła się długa kolejka oczekujących.
Organizatorzy tej akcji, czyli T S Podbeskidzie, dla każdej osoby chętnej do oddania krwi wręczać będzie bilet na mecz wtorkowy. Polski Czerwony Krzyż dla osób, które po raz pierwszy w życiu przyjdą oddać krew, wręczamy piękne listy gratulacyjne.
Kibice Podbeskidzia raz jeszcze pokazali, że na ich ofiarność można liczyć.
Zdecydowałem się dlatego, ponieważ wielu moich znajomych, którzy już oddawali krew, e, przekonali mnie do tego, że to wspaniała rzecz pomagać innym ludziom, e, pomagać w taki sposób, e, żeby poprzez oddanie krwi uratować komuś życie.
Przeprowadzenie tak szczytnej inicjatywy nie byłoby możliwe bez wsparcia ze strony partnerów akcji.
My jako firma PowerMed również po raz drugi uczestniczymy w tej akcji. Bardzo się cieszymy, że tak wiele osób przyszło oddać krew. Jesteśmy wręcz dumni z mieszkańców naszej, naszego regionu Podbeskidzie, Podbeskidzia, że, że chętnie uczestniczą w tej akcji.
Powodzenie drugiej edycji akcji to także efekt apeli samych piłkarzy, którzy niemal w komplecie pojawili się na terenie galerii.
Bardzo gorąco zachęcamy do tego, aby, aby oddawać krew, pomagać ludziom, bo, bo naprawdę to jest szczytny cel.
Akcji oddawania krwi towarzyszyły również występy na scenie wewnątrz Galerii Sfera jeden. Odwiedzającym galerię i uczestnikom akcji zaprezentował się zespół Kubana.
Ja mówię biada, biada, temu co dużo gada, a po kryjomu jedynego okrada sąsiada. To się nazywa władza, mówią ci, że pomaga, po co ci taka władza, to myśli, że cię posiada. To nie domaga, a jaga ją, jaga, daj tego gada, nie daj podejść mu do stada. Weź go na ulicę, może
Szczególne zainteresowanie wzbudził występ tercetu aktorów Teatru Polskiego w Bielsku-Białej, którzy wcielali się w znane postaci polskiej sceny muzycznej.
Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas. Zaśpiewaj raz, zatańcz raz.
Teatr Polski no, całym sercem zaangażowany jest w to, bo wiadomo, akcja jest szczytna, krew jest bardzo potrzebna. Także myślę, że jeżeli będą następne edycje, również cała, cała dyrekcja, cała, cały marketing teatru się w tą akcję ponownie zaangażuje.
Goodbye, my love, goodbye. Goodbye and au revoir. As long as you Remember me, I'll never be too far. Goodbye.
Integralną częścią akcji był pokaz pierwszej pomocy zaprezentowany przez przedstawicieli Polskiego Czerwonego Krzyża.
Się to uda, odchylmy głowę naszego poszkodowanego do tyłu. Jest to standardowe działanie dające gwarancję udrożnienia dróg oddechowych.
Już na kilkanaście minut przed planowanym na godzinę piętnastą zakończeniem akcji jasne było, iż zebrane zostanie jeszcze większa ilość krwi niż w pierwszej edycji.
Cieszymy się, że robimy ją po raz kolejny, dlatego że pierwsza spotkała się z ciekawym zainteresowaniem kibiców, no i tą ilością krwi. Druga edycja jest dlatego, żeby tą ilość krwi oddać jeszcze większą.
Łącznie dziewięćdziesięciu sześciu dawców oddało nieco ponad czterdzieści trzy litry krwi, co najlepiej świadczy o potrzebie organizowania tego typu przedsięwzięć.
Jump up and down, go and move it all around. Shake your head to the sound, put your hand on the ground. Take one step left, one step right, one to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. If it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's all I see, a little bit of Sandra and the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me a man. Uh-huh. Oh yeah. Uh-huh. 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 Oh.